Radio Wolna to herezja. Radio, które nie nadaje. Jedyne takie radio.
Sponsorem programu jest zielonogórski Bachus.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Halina Harczygówka. Jest czwartek, dwudziestego dziewiątego lutego. Bardzo Państwa przepraszamy za te drobne usterki. Wracamy do wiadomości. Miecze świetlne, statki kosmiczne i laserowe strzelaniny. Już niedługo Zielona Góra stanie się miejscem międzygalaktycznych pościgów i pojedynków rycerzy Jedi. To właśnie w naszym mieście będzie kręcona najnowsza część Gwiezdnych Wojen.
Gwiezdne Wojny to jeden z najbardziej znanych filmów science fiction na świecie. Kosmiczną sagę o odwiecznej walce dobra ze złem obejrzało do tej pory ponad miliard osób. Jak dowiedzieliśmy się od naszego informatora, nowa część serii ma być kręcona w Zielonej Górze.
Jestem po rozmowach z George'em Lucasem. Jest okej. Podoba nam się w Zielonej Górze, chcemy wchodzić w ten biznes. Zielona Góra to fajne miasto, ludzie chodzą tu z myszką Miki na koszulkach, a my weszliśmy w ten biznes po prostu dlatego, że nie dla pieniędzy, tak jak mówią niektórzy, ale dlatego, że kochamy Disneya, kochamy myszkę Miki. Myślę, że znajdziemy tu bardzo dobre wsparcie.
Na nowej części Gwiezdnych Wojen skorzystają nie tylko hotelarze i restauratorzy, ale też Uniwersytet Zielonogórski.
Gwiezdne Wojny w Zielonej Górze to szansa nie tylko dla hotelarzy albo restauratorów, a nawet całego miasta. To również duża szansa dla Uniwersytetu Zielonogórskiego. Cały czas się rozwijamy i planujemy otwarcie dwóch nowych kierunków. Na jednym z nich będziemy kształcić przyszłych rycerzy Jedi. Za moimi plecami można zobaczyć już przyszłych nauczycieli akademickich, którzy trenują do tej roli. Z kolei z Aeroklubem Zielonogórskim będziemy prowadzić zajęcia z pilotażu statków kosmicznych, a Politechnika będzie uczyć budowy laserów i Gwiazdy Śmierci. Czyli ogólnie bardzo dobrze.
Pomysł nakręcenia nowej części Gwiezdnych Wojen zrodził się w umysłach lokalnej grupy entuzjastów z Zielonogórskiego Klubu Fantastyki Ad Astra.
Zakochaliśmy się w Gwiezdnych Wojnach w siedemdziesiątym siódmym roku i od siedemdziesiątego dziewiątego zaczęliśmy biegać za tym pomysłem, żeby jakoś to przenieść w polskie albo nawet zielonogórskie realia. Staraliśmy się długo o to. Właściwie cały klub podporządkował wszystkie działania przez ten czas tylko temu jednemu celowi i udało się, nawiązaliśmy kontakt z George'em Lucasem. Będzie Gwiazda Śmierci, dzisiaj to możemy już powiedzieć. Gwiazda Śmierci będzie tuż przy ratuszu. Trochę większa od ratusza, zepsuje to pewnie jakąś perspektywę w rynku, ale myślę, że warto. Rzecz wyjątkowa na skalę światową.
Oczywiście, żeby się za to porządnie zabrać, musimy przeczytać wszystkie książki z tego cyklu, jest ich dwieście. Zajmie to nam dwa lata, no ale cóż to jest, na chwałę Zielonej Góry i Gwiezdnych Wojen.
Sensacyjna wiadomość z obszaru dziesiątej muzy mocno poruszyła zielonogórskie środowisko filmowe. O opinię na temat decyzji George'a Lucasa poprosiliśmy jednego z czołowych filmowców polskiego kina niezależnego, Grzegorza Lipca.
No jest to dla mnie, przyznam, że naprawdę niesamowita wiadomość, informacja, że George Lucas tutaj przyjedzie. Wiadomo, że sprzedał Gwiezdne Wojny Disneyowi. Trzeba koniecznie mu pokazać Falubaz i zawody sportowe, bo ta myszka Miki zobowiązuje. Natomiast jest to informacja no, dla mnie kosmiczna, że, że on tu będzie nagrywał filmy. Natomiast zawsze powtarzałem, że Polska jest świetnym krajem, Zielona Góra świetnym miejscem do robienia filmów właśnie przez hollywoodzkie koncerny, tylko że jakoś taka polityka podatkowa dotychczas odstraszała tych producentów, wybierali Czechy, Budapeszt i tak dalej. Super, że wreszcie Zielona Góra, w ogóle to jest szok. Jestem fanem Gwiezdnych Wojen od dziecka i powiem, że jak dowiedziałem się o tej informacji, to wiem z doświadczenia, że przy takich dużych produkcjach zatrudnia się statystów miejscowych. To jest o wiele tańsze, no nie przewozi się ze Stanów samolotami czarterowymi statystów, dlatego ja zapuściłem brodę, ponieważ ten cały y, zakon Jedi, zobaczmy na Obi-Wana, którego gra McGregor, nomen omen, y, no to właśnie z brodą jest, prawda, Obi-Wan. Ja mam nawet taką ryżo-szpakowatą jak on, więc już się wkręcam, żeby zostać statystą w tym filmie. Oczywiście gabarytowo także mógłbym zagrać Jabbę na przykład, kogoś tam, wiesz, że tak powiem, no z, z rodziny po prostu.
Czy nad zielonogórską Starówką pojawiło się U F O? O tym w materiale Michaela Schenkera.
Ty, co to jest?
Kolejne niezwykłe zjawisko miało miejsce w Zielonej Górze. Ostatnio nasze miasto słynie z takich rzeczy. Wczoraj w godzinach wieczornych jeden z mieszkańców zaobserwował niezidentyfikowane obiekty latające, nazywane przez naukowców N O L, czyli niezidentyfikowanymi obiektami latającymi lub po prostu U F O. Powietrzne niezwykłości dostrzegł, a co najważniejsze zarejestrował na telefonie komórkowym pan Klaus von Zuder.
Co się wydarzyło? Co pan widział tamtej nocy? Co pan nagrał?
No i, no i właśnie bardzo dobrze, że pan pyta, bo nagrałem niesamowite rzeczy. Tutaj po prostu U F O przyleciało, proszę pana, ja to wszystko nagrałem. One się skupiły najpierw z różnych stron, przy, przyleciały. E, różne światełka, wie pan, te światełka, wie pan, one ukrą-, u-, otworzyły najp-, utworzyły najpierw taki krąg. I, i z, tych, z tego kręgu tam takie zaczęły wypustki wychodzić. E, prosto tutaj do nas. E, miałem wrażenie, że, że one na mnie lecą, wie pan, ale dlaczego miałyby od razu na mnie lecieć? I, i tam były, i tam się utworzyła taka meduza. I ta meduza miała takie y, wici i te wici tak się zaczęły plątać, że utworzył się warkocz. Y, jeden, potem drugi. Z tych warkoczy utworzył się drugi warkocz. Y, i, i, i ten warkoczowy warkocz Nagle, nagle zaczął się oplatać wokół samego siebie. Te warkocze są niezwykłe, meduza w kształcie polipa i, i, i w kształcie takiej, takiej, wie pan, rozety, która, która ma sześć kątów. No to ja to wszystko widziałem, to ja tego nie zmyślam przecież, bo ja to nagrałem. I w, na, nawet w pewnym momencie, jak już, jak już były w jednym miejscu tak skupione, wie pan, tak zogniskowane w jednym miejscu, to już nawet takie postaci tam widziałem. Ja niestety nie mogłem y, wszystkiego nagrać, bo mi bateria padła, wie pan, ale, ale nagrałem naprawdę dobry, dobry materiał i, i, i wrzuciłem od razu na, y, na, na internet i ja mam bardzo dużo wejść. Ja, ja mam y, polubień dużo, wie pan.
W Polsce odnotowuje się wiele przypadków spotkań z U F O, jednak tylko nielicznym udaje się zarejestrować to zjawisko.
Myślę, że U F O szuka kontaktu z nami y, z tego powodu, że, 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 że czuje się samotne. No, y, ja też jestem samotny.
Zainteresowani wymianą takich unikatowych zdjęć oraz wrażeń spotykają się w powstających klubach przyjaciół życia nieziemskiego. W Zielonej Górze działa jedna z największych tego typu ekip. Krzysztof Kruszyna, znany propagator tropienia wszelkich objawów życia nieziemskiego, zgodził się podzielić prywatnym doświadczeniem.
Niestety, ale z przykrością muszę stwierdzić, z licznymi klęskami śledzę U F O i niejednokrotnie widziałem, byłem świadkiem i nie udało mi się niestety zarejestrować tego faktu. Byłem dwukrotnie bardzo blisko. Posługiwałem się technikami zarówno analogowymi, jak i cyfrowymi i zawsze to się kończyło niestety fiaskiem.
Niezrażony miernymi wynikami mającymi udokumentować istnienie U F O, Kruszyna szukał własnych rozwiązań.
Skonstruowałem specjalnie aparat wtedy po jakby uwzględnieniu tych wszystkich um, um, faktów, które, które miały miejsce. Skonstruowałem specjalny aparat z obiektywem hipo-, hiperfokalnym do wykonywania fotografii sferycznych, który no, jest praktycznie idealnym i skończonym urządzeniem do robienia tego typu realizacji, ale to było dwanaście lat temu, kiedy powstał ten aparat i w dalszym ciągu jesteśmy w punkcie wyjścia. Nie wiem, jak to dokładnie sformułować, ponieważ język fotograficzny posługuje się, techniczny język fotograficzny posługuje się konkretnymi określeniami na tego typu, na tego typu realizacje. A tutaj jednak to wszystko się wymykało i bardziej to wyglądało jak pracę studentów edukacji artystycznej drugiego roku.
Obecnie światowe serwisy z zainteresowaniem donoszą o przypadku migoczących obiektów nad Zieloną Górą. Jednostka zwiadowcza NASA przygotowuje się z kolei do zorganizowania swojej pracowni czarnego kosmosu przy rondzie P C K. Z kolei Uniwersytet Zielonogórski gromadzi wszelkie dowody, przesłanki, a nawet konfabulacje na temat istnienia U F O. O zdanie na ten temat poprosiliśmy profesora Instytutu Astronomii Uniwersytetu Zielonogórskiego Janusza Gila.
Moja opinia może być Istotna o tyle, że ja nie, jest, nie tylko jestem naukowcem, jestem również fizykiem i astrofizykiem oraz problemowi U F O e, poświęciłem trochę czasu. Zbadałem dokumentację na przykład, napisałem książkę na ten temat e, swego czasu. E, I jakie było pana pytanie?
Czy możemy się spodziewać, że niedługo Zielona Góra będzie gościć naukowców pragnących zdobycia nowych dowodów na istnienie U F O i opisania swoich obserwacji w najbardziej poczytnych periodykach science fiction świata?
Zjeżdżają się, się tysiące ludzi, żeby manifestować swój sprzeciw przeciwko ukrywaniu prawdy o U F O. Nie ma żadnej prawdy o U F O.
To znaczy, że pan jako naukowiec nie wierzy w U F O i jakąkolwiek obcą cywilizację?
To nie jest kwestia wiary, ja po prostu wiem, że, że to nie jest żadna obca cywilizacja.
Czy Zielona Góra stanie się drugim Roswell? Well, jak mawiają Amerykanie, nie wiadomo.
Liczba pytań w takim temacie wydaje się nie mieć końca. Czy U F O w ogóle istnieje? Jeśli tak, to jak wygląda? O to zapytaliśmy w naszej sondzie mieszkańców Winnego Grodu. Dzień dobry panu. Czy wierzy pan w U F O?
Ale świetnie, że mi tak w środku przeszkadzacie utworu, naprawdę. To jest znakomite.
Był, Był pan bardzo skupiony.
Wyrwali... Tak, wyrwaliście mnie.
Bo to pytanie to jest takie Nie wierzy pan w U F O?
Nie, nie wierzę w U F O. Nie, nie wierzę w U F O i nie, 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 nie znoszę głupich sond, naprawdę. I ja bym chciał tutaj pozarabiać trochę. Dziękuję.
Czy wierzy pan w U F O?
Nie rozumiem.
U F O?
Nie rozumiem po niemiecku.
Czy wierzą państwo w U F O?
Nie.
Raczej nie.
W U F O? E, raczej nie.
W U F O? Raczej nie.
Nie. Nie.
Nie wierzymy.
Nie wierzymy.
Nie.
Nie.
Nie, nie wierzę.
Nie.
Nie.
Nie. Niekoniecznie.
Nie, nie.
Nie.
U F O nie.
Niestety nie.
Nie, absolutnie.
Nie wierzę.
Nie.
O nie.
Nie wiem, czy jak to odpowiedzieć pani. Nie wierzę, bo nie widziałem go.
A kolega zawsze pije z ufem.
U F O, jeżeli my istniejemy, wierzę w Boga, a jeżeli Bóg stworzył nas,